Pascha naszego Pana Jezusa Chrystusa to jest nowe stworzenie, to jest nowy tydzień, kiedy Pan Bóg wszystko chce na nowo ulepić, kiedy chce cały świat odnowić. I każdego dnia będą w tym tygodniu stwarzane nowe rzeczy, tak jak to było na początku. Dzisiaj usłyszymy w Ewangelii o stworzeniu nowej kobiety. Za chwilę będzie też o nowym mężczyźnie, o Piotrze, który się odnowi zupełnie. Jaka jest ta nowa kobieta, o której dzisiaj Ewangelia opowiada? Otóż znajdujemy ją przy grobie Pana Jezusa. To jest ktoś, kto płacze nad Jego śmiercią. Ktoś, kto powinien nie mieć żadnej nadziei, bo ten, którego kochała, odszedł, nie żyje. Nic takiego się nie dzieje w Marii Magdalenie. To jest kobieta, która choć płacze, to chce z Nim być. I jej tęsknota, jej pragnienie jest tak wielkie, że ona nie zważa na nic innego. Kiedy zjawiają się aniołowie, to ona zachowuje się tak, jakby spotykała ich codziennie. Jej to w ogóle nie dziwi. Ona chce swojego Pana. Kiedy rozmawia z ogrodnikiem i mówi, że ona sobie sama poradzi z jego martwym ciałem, to ona nie myśli rozumnie. Ona tylko chce się do niego dostać. Jej nie interesuje to, że on nie żyje. Jak trzeba, to ona może być z samym jego ciałem. To jest takie pragnienie, które wszystko przekracza, które na nic nie zważa, którego nic innego nie interesuje. Co jest skutkiem? Skutek jest taki, że kiedy Pan Jezus widzi takie pragnienie, to wypowiada tylko jedno słowo, tylko jej imię i ona wszystko już wie. To jest nowa kobieta, która potrafi po jednym słowie zrozumieć wszystko, o co Panu Bogu chodzi. Mężczyznom Pan Jezus musi tłumaczyć długie godziny. Tomasz musiał włożyć swoje ręce w jego rany. Jan musiał przełamać swój lęk przed wejściem do grobu, a uczniom w Emaus musiał kilkanaście godzin tłumaczyć, że to on. Jej powiedział jedno słowo i ona wszystko wie. Taka jest miłość kobiety, która jest stworzona na nowo. I to jest czas, kiedy trzeba nam uwierzyć, że tak można, że można tak za Panem zatęsknić, że można tak Go poznać. To dlatego Pan Jezus właśnie z niej czyni pierwszego zwiastuna, bo ona wszystko wie. I nawet jej nie przeszkadza to, że Pan Jezus jest trochę gburowaty, że kiedy ona chce Go dotknąć, to On mówi: nie dotykaj mnie. Jej to nie przeszkadza, ona rozumie. Ona zna Boże zamysły. Ona wie, dlaczego Pan Bóg robi tak albo inaczej. To jest nowa kobieta, która została przekształcona przez zmartwychwstanie, dlatego że to zmartwychwstanie jest nowym stworzeniem, które nas całkowicie odnawia.